Izolacja dachu to jeden z kluczowych etapów budowy. Jakość wykonania przełoży się na trwałość i komfort użytkowania inwestycji. Podstawą tego etapu jest prawidłowe zagruntowanie podłoża. To grunt zapewnia przyczepność izolacji i, co za tym idzie, trwałość dachu na długie lata. Ale jaki grunt wybrać? Porównajmy NEXLER BITFLEX Primer z tradycyjnymi gruntami rozpuszczalnikowymi. Zobaczmy, jak grunty zachowują się, gdy podłoże jest suche, a temperatura wysoka. Opary uwalniane podczas schnięcia gruntów rozpuszczalnikowych to wysokie ryzyko zapłonu, a uporczywy zapach często unosi się nawet długo po skończeniu prac, powodując dyskomfort u wykonawców i osób użytkujących obiekt. Wysoka lepkość rozpuszczalników wydłuża czas ich schnięcia oraz zmniejsza głębokość penetracji, co skutkuje gorszą przyczepnością zgrzewanej papy. Niektórzy producenci w swoich wyrobach stosują mączkę jako wypełniacz, przez co grunt nie wnika dobrze w podłoże i tworzy cienką warstwę nie do końca związaną z podłożem. Reszta mączki osiada na dnie opakowania, przez co część materiału nie nadaje się do aplikacji. BITFLEX Primer to pierwszy szybko schnący grunt bitumiczno-anionowy oparty o technologię drobnocząsteczkową, dzięki czemu posiada właściwości, jakich nie miały wcześniejsze grunty. Dziesięciokrotnie mniejsza cząsteczka zapewnia bardzo dobrą penetrację porów w podłożu i gwarantuje doskonałą przyczepność. NEXLER BITFLEX Primer nie zawiera rozpuszczalników ani innych substancji toksycznych, dzięki czemu jest przyjazny w stosowaniu, praktycznie bezwonny i bezpieczny w kontakcie ze styropianem i P V C. Dodatkowo BITFLEX Primer jest szybko schnący i umożliwia bezpieczne zgrzewanie papy już po trzydziestu minutach od aplikacji, co pozwala prowadzić pracę bez zbędnych przerw. A co w przypadku wilgotnego podłoża? W takich warunkach również lepiej sprawdzi się BITFLEX Primer. Jego formuła daje możliwość swobodnego przenikania w wilgotne pory, dzięki czemu zapewniona jest skuteczna penetracja podłoża, która jest niezbędna, aby grunt spełnił swoją rolę. Grunty rozpuszczalnikowe są niepolarne, przez co nie mogą połączyć się z wilgocią zawartą w kapilarach, zamykają ją w podłożu i nie stanowią dobrej podstawy dla zgrzewanej papy. Warto również pamiętać, że BITFLEX Primer doskonale sprawdza się nie tylko pod papy zgrzewalne, ale także pod papy samoprzylepne oraz pod masy K M B na fundamentach. BITFLEX Primer jest po prostu lepszy od rozpuszczalników. Wypróbuj i przekonaj się sam. W przypadku pytań skontaktuj się z infolinią techniczną NEXLER.